A więc co to jest?
Papierowa wiklina to jest nic innego jak gazeta, zwykła, pocięta w paski gazeta, z której na zwykłym patyczku szasz-, z szaszłyka skręca się rureczki, zakańcza się klejem. Przy przeplataniu, wyplataniu jedną w drugą się wkłada i na zasadzie wyplatania z wikliny tak samo się wy-, wyplata. Bardzo dobrą gazetą, jaką, jaką wykorzystujemy, bo bardzo dużo gazet mieliśmy w swoim zasięgu, jest Słowo Podlasia i przeważnie ze Słowa Podlasia wyplatamy. Jest ona taka najmiętsza i najfajniejsza.
Rozumiem. Założycielem fundacji, tak?
Fundacja Kreacja Magia Rąk, założycielem fundacji jest Marcin Lubański, jest prezesem wraz z żoną. Założyli fundację i tak funkcjonuje.
Skąd wziął się pomysł na takie zajęcia? Co tu się ogólnie robi, tak? Co się dzieje?
Wraz z przyjaciółmi prowadzimy fundację, nazywa się Fundacja Kreacja Magia Rąk, gdzie zajmuje się recyklingiem, głównie papierową wikliną i to jest podstawa u nas, papierowa wiklina. W zeszłym roku był festiwal sztuki kreatywnego recyklingu, w tym roku w czerwcu planujemy powtórkę, warsztaty. Warsztaty są przeznaczone i dla dzieci, i dla dorosłych. W tym momencie ferie są z papierową wikliną. Chcemy jak najwięcej dzieci zarazić papierową wikliną. Jest to fajna metoda do oderwania dzieci od komputerów, od różnego rodzaju nawyków, bo to też jest na, w pewnym momencie jakiś tam nawyk, który fajnie wciąga, fajne dzieła powstają, no jest to rękodzieło, tak? Nam, założycielom, członkom fundacji właśnie zależy najbardziej na tym, żeby rękodzieło było cały czas na, tak powiem, na fali, na topie, żeby nie tylko starsze osoby to robiły, ale też i dzieci. Stąd też ferie odbywają się darmowe warsztaty z papierowej wikliny i tak jak wczoraj na przykład były w Eurece, dzisiaj są w Domu Kultury Scena, dziewiętnastego w Piaście, dwudziestego są w B C K na Warszawskiej. Całą rozpiskę tą warsztatów i innych informacji można zobaczyć na naszej stronie w w w kropka papierowa wiklina kropka p l. Do, do czerwca, do festiwalu, do drugiego festiwalu Sztuki Kreatywnego Recyklingu. Będą też prowadzone warsztaty dla dorosłych i dla dzieci w B C K na ulicy Warszawskiej. Też to będą darmowe warsztaty i to będą w sobotę. No i warsztat, cały festiwal będzie się opierał właśnie też na papierowej wiklinie, będą różnego rodzaju konkursy. No będzie fajnie i ciekawiej. Dlatego chcemy jak najwięcej, żeby dzieci zachęcić. Organizujemy też zajęcia w szkołach, no jak wspomniałam, w domach kultury. Nasze dzieła, nasze wszystkie, bo też i prywatnie różnego rodzaju rzeczy robimy, typu w pełni funkcjonalna komoda była zrobiona. Zrobiliśmy też replikę armaty częstochowskiej jeden do jednego, gdzie poszło ponad dziesięć tysięcy rureczek drobniutkich, które są wykonywane właśnie z fragmentów gazet na wykałaczkach.
Czy te zajęcia do tej pory cieszyły się dużym zainteresowaniem?
Tak, na zajęcia przychodzą i osoby dorosłe, które wydawałoby się, że no raczej starsi lubią rękodzieło, tak? Aczkolwiek teraz bardzo fajnie y, dzieci biorą udział. Naprawdę robią rewelacyjne, y, na, na zajęciach rewelacyjne rzeczy. Y, kosze, koszyczki, robimy też y, biżuterię. Także dziewczyny bardzo sobie chwalą różnego rodzaju kolczyki, bransoletki, y, wazony robimy, także bardzo dużo chętnych jest. I czy są to płatne zajęcia, czy to są darmowe zajęcia, cieszą się dużym powodzeniem.
To te koszyczki, co stoją tutaj na, na stołach, to też są z wikliny papierowej?
Mhm. Tak, tak.
O, proszę.
To jest wszystko właśnie, no właśnie, no. Wszystkie koszyczki, które tutaj stoją i biżuteria, bo nawet są bransoletki. O, to są bransoletki.
Mhm.
Są wykonane z papierowej wikliny. Wszystko plecione jest, po czym jest malowane bejcą i lakierowane. I przez to, że one są lakierowane, są y, po prostu sztywniejsze i są w pełni użytkowe.
Trwalsze. Mhm.
Stąd też nasza komoda, która y, zrobiła wielką furorę w ogólnoświatowym festiwalu plecionkarskim w Tomyślu. Chyba tak to się nazywa.
Mhm.
I właśnie ona przez to, że jest lakierowana, jest y, taka twarda. I tak samo ta armata, która jest zrobiona jeden do jednego, jest bardzo taka trwała. Ale wszystkie nasze rzeczy można zobaczyć na naszej stronie w w w kropka papierowa wiklina kropka p l.